Czekamy w tym momencie. Jadą po rekwizyty i część obsady musi dojechać, więc siedzimy.
I się nudzimy. I się nudzimy.
Czekamy na możliwość odegrania sceny pikniku z udziałem córek księcia oraz ewentualnej służby. Na nagranie owej sceny musimy czekać, albowiem część obsady jest poza planem zdjęciowym i musimy czekać, aż dojadą. Dziękuję za uwagę. <laughs> Oddaję głos do studia.
Dziękujemy.
Wtedy podejdziesz, no bo my jesteśmy tu kawałeczek.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój. Za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój. Na rozkaz twój poniesie.
Ja tutaj z tobą jadę.
Podwieźć drabinę gdzieś?
Do Teresina dojadę?
Drabinę gdzieś trzeba podwieźć.
A ja bym mogła, tak, ja skoczę dopiero, tak.
Ja mam parasolkę, jakby ktoś chciał.
Dla Adama.
Kasiu, masz komara na policzku.
Asia!
Jak mnie możesz zabić? Ja jestem tutaj głównym bohaterem, a ty mnie chcesz po prostu zabić. Nie. Ja chcę być głównym bohaterem.
Gra nagrywa się.
Ale ja słyszę taki tekst, ale kto przywiezie spirytus, gdzie jest
Czekaj, stop.
Czekaj, i ze mną, idziemy.
wódka? Ja taki, mamo, gdzie ty jesteś?
Idziemy po prostu, wiesz. Coraz to dalej.
Ej, nie wiecie, że nie widać? Fajnie, żeby nogi wam było widać. O dobra.
Ale wiesz, to było już ustawione, Ola ustawiła tego ujęcia.
Kim podniosę.
Spoko, dojdziemy. Idziemy coraz dalej, aż pominiemy. Zamieniamy się miejscami.
Za chwilę jeszcze. Halo?
Jakby na drugi raz.
Halo, halo? Dzień dobry, dzień dobry.
Spoko mi sama.
Janek, nie ma baterii.
No zasłaniam cię, baby.
Janek.
Nie. Akcja.
Mnie też, pokaż, spójrz na moje nogi.
No i widać.
Jakiś problem? Zabiję twoją matkę, babkę, prababkę, dziadka i pradziadka. Potem spalę twój dom. A jak mieszkasz w bloku, to ucierpią niewinni.
Już? Idziesz, idziesz, rozglądasz się, rozglądasz. Spokojnie, jeszcze cię nie widać, więc możesz troszeczkę bliżej i bliżej zacząć się rozglądać. O, tu cię dopiero zaczyna być widać, więc tu się rozglądaj, rozglądaj, rozglądaj. Szukasz go, szukasz, szukasz, szukasz księcia. Nie ma go, przepadł. Trochę za krótko.
Nie, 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 nie. Nadal tam pokazuję, że nie, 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 nie. Teraz miałam tylko
Dobra, kochani. Dziewczyny, czy wy macie kotów w sobie, Asia i Miśka? Bo może Mariusz by was podwiózł na dworzec, jakby się śpieszycie.
Co? Patrz. I Konrad też.
Ja też.
Konrad też. A która jest godzina?
Dobra, to kochani, to Mariusz podwiózłbyś ich na dworzec?
Nie teraz. Jutro.